Czy wiesz, że w Warszawie działa skomplikowana podziemna sieć ciepłownicza, dzięki której nie tylko budynki mieszkalne, ale również szkoły, szpitale czy banki są zaopatrywane w ciepło i ciepłą wodę? Można śmiało powiedzieć, że sieć ciepłownicza stolicy to podziemne miasto, które żyje 24 godziny na dobę. To 1800 km długości rur, przepompownie i komory, nad których niezakłóconą pracą codziennie czuwa sztab wykwalifikowanych pracowników Veolii. Gorąca woda opuszcza warszawskie elektrociepłownie Żerań i Siekierki i od tej pory płynie siecią ciepłowniczą należącą do Veolii nie tylko do mieszkań i domów warszawiaków. Trzeba pamiętać, że ciepło w szkołach, przedszkolach, szpitalach i innych budynkach użyteczności publicznej codziennie zostaje dostarczane również dzięki najnowocześniejszej i najdłuższej w Unii Europejskiej sieci ciepłowniczej. To inteligentny i nowoczesny system, który w większości znajduje się pod ziemią. Zastanawiasz się, co kryje się pod ulicami Warszawy? Dzięki podłączeniu do sieci miejskiej budynków użyteczności publicznej, również jako klienci sklepów, banków czy pacjenci przychodni i szpitali, możemy cieszyć się przyjemnym ciepłem wewnątrz pomieszczeń. Gorąca woda z sieci dostarczana jest do węzła cieplnego, czyli wewnętrznej instalacji w budynku. To w węźle ogrzewana jest woda płynąca później do kranów i kaloryferów. Dzięki temu, kiedy załatwiamy sprawę w urzędzie, nie marzniemy, a nasze pociechy mogą uczyć się w komfortowych warunkach. Podziemne miasto i jego skomplikowane systemy działają dzień i noc, aby zapewnić bezpieczne i niezakłócone dostawy ciepła i ciepłej wody do budynków w Warszawie.